Ale padłem ofiarą własnej kultury.
To znaczy?
To znaczy przyszedłem tutaj i przywitałem się z Rafałem Ziemkiewiczem. A potem dopiero zobaczyłem jego wypowiedź o posłance Filiks i teraz po obejrzeniu tej wypowiedzi nie przywitałem się z nim, z nim, gdyż jest to zwykłe bydle.
Naprawdę?
No to obejrzyj sobie, co on mówił.
Ja się też, ja się, ja, ja się przywitałam, to, ale
No po prostu straszne chamiszcze to jest i y, mam nadzieję, że nie będę miał czynności procesowych za to, co teraz mówię, ale po prostu to moja, moja ocena, w moim przekonaniu jest to po prostu cham.
w swoim przekonaniu. Tak. W takim razie, skoro tak jest, to ja się przyłączam do tego i też bym mu ręki nie podała.
Powiedział, że to patusiara na starcie.
Naprawdę?
Tak, tak.
To bardzo nieładnie.
No bardzo nieładnie, no ale cóż.
Bardzo. A
Ona jest zwykłą szmatą, tylko bierze Brauna za to. Z klientami ćpa to. Ona jest szmatą.
mów.
Modowych.
A?
Blogerki modowe? Dawaj.
Tak, bo teraz mam dylemat, bo kiedyś były blogerki modowe, później były słupy reklamowe, a teraz mam dylemat, jak je nazywać. Bo zastanawiam się i trudno mi wybrać.
Ja bym ci powiedział, ale nie mogę na wizji.
Ale ja ci powiem, ja ci powiem, a ty pomóż mi wybrać, wiesz?
Dobra.
E, dziadówy, insta dziadówy czy insta żebraczki? To z racji tego, że one tak żebrają te lajki, komentarze, polubienia, co tam jeszcze jest?
Insta żebraczki.
A, obserwacje.
Uwielbiam cię!
Że...
Ja ciebie też.
Wiesz, że laski potrafią wrzucać na Instagram takie coś. O Jezu, please like me, please follow me.
Tak.
Ja tak ciężko pracuję na tym Instagramie i okażcie wsparcie. A odpowiadam na wiadomości tylko tym, które mnie obserwują, a nie tym, które mnie nie obserwują, bo ja im czasu poświęcać nie będę.
Tak. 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 I o tyle, o ile wiecie,
Czy wy macie wrażenie, że Principessa się budzi do życia?
Mhm.
no bo usłyszałam, nie.
Zajęło nam to dwa miesiące, ale się udaje powoli. Dobra, gramy dalej.
Wiecie, także o tyle, o ile siedemnaście.
Insta żebraczki jest okej, tylko znaczy za mało dobitne. Coś bardziej musi być wysublimowanego.
Powiedz na ucho.
Ale co?
Kurwa.
O!
Kurwa.
O!
Szybko, znam kilka historii. Nie jesteś dziwką, chwilka to sponsoring. On ci płaci za życie, taki układ. A ja mówię o kimś takim, kurwa.